Ogólnie musisz zrozumieć, że to, o czym tu mówię, w większości przypadków nie zadziała na dziewice. Dziewice są tak specyficznym typem, że tu praktycznie nic szybko nie zrobisz. Wiadomo, trafi się gdzieś tam wyjątek od reguły, ale podstawowym, nazwijmy to, czynnikiem relacji między kobietą a mężczyzną, no jest seks. To właśnie seks powoduje ten pociąg seksualny, nieważne czy u kobiet, czy u mężczyzn, no powoduje, że ciągnie nas ku sobie. Jeśli nie miałbyś potrzeby, nazwijmy to, żeby zapłodnić kobietę, nie miałbyś tego popędu seksualnego, to gwarantuję ci, że no nie szukałbyś tej kobiety. Po prostu robiłbyś sobie to, co tam sobie robisz, no nie, no nie byłaby ci potrzebna, no nie? Zobaczcie gdzieś tam, jak mamy gdzieś tam nastolatków, gości, oni zazwyczaj no są skupieni gdzieś tam na rzeczach, nazwijmy to, nieistotnych. Czyli bawią się, grają w gry i tak dalej, ale dopóki nie odpali im się pociąg seksualny do kobiet, no to oni jakoś nie latają za tymi dziewczynami, no nie? Zobaczcie, że dziewczyny dużo szybciej gdzieś tam zaczynają biegać za chłopakami, dużo szybciej gdzieś tam zaczynają uprawiać seks, no bo dziewczyny szybciej dojrzewają. Dużo szybciej. I zobaczcie, jeśli trafiasz, no przykładowo piętnaście lat ty masz, laska ma, no niech nie będzie miała trzynaście, no nie? No i ona jest taką, widzicie, dziewicą i tak dalej, no to powiem ci, ona jeszcze, no nic na temat seksu, no nie wie. To, co wie gdzieś tam, że zobaczyła, no to nic nie znaczy. Kobieta dopiero się staje kobietą, gdy, no, zaczyna współżyć. I poznałem wiele dziewczyn i wiele dziewczyn mi opowiadało, że Jak było dziewicami, to się bawiły chłopakami. Bawiły się nimi, no bo nie chciały się gdzieś tam z kimś stukać, a goście pisali, dzwonili, zaczepiali, drinki stawiali, ale ona była dziewicą. Pomimo tego, że była super piękna i tak dalej, miała przykładowo te dziewiętnaście lat, nie była jeszcze gotowa, ale goście do niej gdzieś tam uderzali, no to korzystała, no nie? Korzystała, bawiła się nimi. No i dobra, gdzieś tam się masturbowała, ale masturbacja to nigdy nie będzie to samo, co prawdziwy seks. I w momencie, gdy ta dziewczyna już dojrzeje, dojrzeje, rozumiesz? Dojrzeje. Bo jedna dziewczyna może dojrzeć w wieku piętnastu lat, druga może dojrzeć dopiero w wieku dwudziestu lat, rozumiesz? Także nie ma tu reguły. Nie ma tu reguły. I w momencie, gdy ty poznajesz dziewicę, ona jest niedojrzała. Ona jeszcze nie planuje uprawiać seksu, no nie? No boi się tego, nie wie, z czym to się je, czeka na tego jedynego, ma tam masę iluzji w głowie. I w momencie, gdy ty zaczynasz stosować, nazwijmy to, moje sposoby, zauważasz, że one nie działają. A nie działają dlatego, bo kobieta jeszcze nie dojrzała, rozumiesz? Ona jeszcze nie dojrzała. Ona jest jeszcze dzieckiem, nazwijmy to tak. Dlatego ona nie wie, czym jest silny męski samiec, bo skąd ma wiedzieć? Ona jest jeszcze niedojrzała, ona jest jeszcze zielona, rozumiesz? Owoc jeszcze nie dojrzał. A ty przykładowo już gdzieś tam zaliczasz i tak dalej, stukasz te dziewczyny, jesteś całkiem inny i dziwisz się, że ta dziewczyna robi problemy i tak dalej. No bo ona się bawi, rozumiesz? Ona się bawi. Ona jeszcze nie, nie, nie czuje potrzeby, żeby z kimś się przespać, ale gdzieś tam e, pobawi się tymi chłopakami, no nie? Bo jest jeszcze niedojrzała. Inaczej traktuje dziewczyna faceta, gdy jest dziewicą, a inaczej traktuje, gdy już regularnie współżyje. I teraz zobacz. Być może sam, na pewno byłeś prawiczkiem i podeszła do ciebie jakaś super cycata dziewczyna, jak byłeś młody i przykładowo dotknęła cię, no to jeśli byłeś niedoświadczony, no to uciekałeś, bałeś się, zaraz dochodziło do spuszczenia się, nie wytrzymywałeś, biegłeś do W C, szybko spuszczałeś z kija, masturbowałeś się, po prostu takie ciśnienie.
Nie byłeś jeszcze gotowy. Być może miałeś wiele okazji. Dziewczyna gdzieś tam zabrała cię, koleżanka gdzieś tam na spacer do lasu, usiedliście, ale ty nie sprostałeś wymaganiom, bo nie byłeś, jeszcze nie dojrzałeś. I naprawdę gdzieś tam wiele kolegów mi potrafi opowiadać historię, że gdzieś tam poszło z dziewczyną i tak dalej, i tak dalej, gdzieś tam w podstawówce, czy gdzieś tam w gimnazjum, czy w liceum. I po prostu z opowieści jasno wynikało, że laska chce się stukać, ale on, on nie był gotowy. On po prostu wymiękł i laska już się nie chciała z nim więcej gdzieś tam spotkać, no nie? Bo nie dał rady. I widać to też przykładowo, e, gdy jakiś młody, nazwijmy go prawiczek, poznaje doświadczoną dziewczynę, no nie? No i on zazwyczaj chce to na, na spokojnie rozegrać. Na przykład poznają się na jakiejś domówce, imprezie. No i przykładowo on bierze od niej numer, rozmawia z nią i ona jest z nim zainteresowana, cieszy się naprawdę, pociąga go, chciałaby z nim to gdzieś tam zrobić, tu i teraz, no nie? Ale on jest po prostu jeszcze prawiczkiem i on ma w głowie iluzję i on tego z nią nie zrobi, bo jest niedoświadczony. Rozumiecie? Jest niedoświadczony. On z nią pogada, e, weźmie od niej numer, będzie chciał ją zaprosić na spotkanie, będzie chciał się z nią z dwa, trzy, cztery i tak dalej razy spotkać, gdzieś tam, no nie? A dla niej? Dla niej jest to za wolno. Ona chce tu i teraz, no nie? Ona chce tu i teraz. I ona później nie chce się z nim spotkać, dlatego, że ona widzi, że on się będzie, wiecie, no, jakby to powiedzieć, delikatnie mówiąc, no, zabierał się będzie za nią jak pies za jeża. No po prostu, a ona, ona chce już takiego samca, wiecie o co chodzi, który nie będzie bawił się jakieś randkowanie, tylko po prostu weźmie ją ostro, wydyma i później zaczną się spotykać, no nie, zaczną swoją relację od takiej konkretnej strony, no nie, ewentualnie ona mu powie, że słuchaj, ja nie szukam relacji e, stałej, więc to tylko dzisiaj tak, no nie, no okej, spoko, no nie. Inny, inny poziom rozmowy. Naprawdę. I po prostu dużo, no mówię, to sytuacja z życia. Raz poszedłem na taką grubą imprezę z dziewczyną i ona miała koleżankę. Koleżanka była starsza, no nie? No i ona była sama i tak dalej.
No i właśnie ona, y, ładna, piękna dziewczyna, biust i tak dalej. No i właśnie poznała takiego, no, młodszego gościa, no nie, ale on nie podołał, nie podołał. Ja mówię, no później gdzieś tam zostali razem, gadali, no nie. My pojechaliśmy z panienką do mnie na stukanie, bla, bla, bla i tak dalej. No i później na drugi dzień e, ta z nią pisze, ja, ja mówię, że zapytaj, czy tam do czegoś <laughs> doszło, no nie. No to widzę, to był taki mleko pod nosem, no za młody widać, no nie, nie dał rady, nie dał rady, no nie. No i ona gdzieś tam mówi mu, że pół godziny po, jak my pojechaliśmy, ona też się zawinęła sama do chaty, no nie, po prostu gościu to rozgrywał na zasadzie numer telefonu, spod, no, no nie, a ona była nastawiona na, na coś y, konkretniejszego, no nie, po prostu miała ochotę, a gościu nie sprostał, no i no później gdzieś tam, no i dziewczynie też się nie chce bawić w jakieś pisanie, no nie. Widzicie, zazwyczaj domeną pisania to jest takich nastolatek, gówniar, no nie. Starsze dziewczyny chcą, żebyś do niej zadzwonił, konkretnie powiedział godzinę, czas, przychodzisz, no nie. Tam sporadycznie ci coś napisze ta laska, no nie. Ale zazwyczaj, no mówię, konkrety. Dlatego ja, jak już widzę, że laska jest dziewicą, to ja odpuszczam. Mi się nie chce na nią tracić czasu, no nie? Bo z dziewicą szybko nic nie zrobisz. To po pierwsze. Po drugie jest tak, że widzicie, no masa dzieci ma iluzję, bo ona chce być tym jedynym, chce ci się oddać, chce, żeby to była jakaś otoczka tego. No ja rozumiem, okej, będzie go pamiętała całe życie, więc to musi być gdzieś tam mega fajnego i tak dalej, no nie, z kimś i tak dalej. No ale no powiem szczerze, że no dla takiej osoby przykładowo jak ja, no to jest to strata czasu. Traci gdzieś tam e, nawet ten miesiąc czasu, nawet te trzy tygodnie, nawet te dwa tygodnie na laskę, która w ogóle nigdy tego nie robiła, która e, będzie słaba w łóżku i tak dalej, no to jest strata czasu. Jeszcze okej, jeśli dziewczyna przykładowo już ma no te dziewiętnaście dwadzieścia lat, jest dziewicą, widzę, że chce już szybko czy coś, no ale jeśli mówię, ona nie robi problemów, to ja nie będę robił problemów. Natomiast mówię, większość gdzieś tam nastolatek, nastoletnich dziewic, no to one są takie no specyficzne, no nie? Są tak specyficzne, że aż są odrzucające, no nie? I ta sama dziewczyna, i ta sama dziewczyna, gdy jest dzisiaj dziewicą, a przykładowo za rok, dwa z nią pogadasz, to będą dwie inne gdzieś tam osoby. Ja mówię, ja Mam tak czasem, że podchodzę do dziewczyny, gadam z nią, dobra, nawet pójdę na spotkanie, ale widzę, że ona jest dziewicą, widzę, no nie, no i dam jej te, e, mówię, to, to zależy, dam jej te kilka spotkań, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, no nie, no ale jeśli widzę, że laska właśnie boi się, kombinuje, no to odpuszczam ją, przestaję się odzywać, zrywam kontakt, no nie, jeśli ma coś do czegoś dojść, no to, to trzeba, mówię, za kilka lat, no nie. Tutaj ja sobie poznaję inną, spotykam się z inną, no i przykładowo, jak ma coś być, to będzie, no nie, ja nie czekam, no nie, naprawdę ja nie czekam. Bo, no mówię, dziewice są problematyczne, bo no, mają takie swoje iluzje, iluzje w głowie. Ona ci powie, że no ja nie jestem gotowa jeszcze, a i tak dalej. No po prostu są, tak będą siały, po prostu rozsiewały iluzje, bo same mają w bani iluzje. W momencie, gdy dziewczyna już uprawia seks, to uwierz mi, ona ma takie potrzeby, że za głowę byś się złapał. Wszystkie gdzieś tam dziewczyny, które już uprawiają seks, no nie, to już mogłyby się stukać non-stop. Non-stop. Codziennie. Sama laska do ciebie, czy przyjdziesz na noc, czy ja mogę do ciebie nocować i chce się przez całą noc stukać. Rano wstajesz już, chce się stukać. Non-stop. Niewyżyte. Niewyżyte. Dlatego, no mówię, na dziewicę ja, jakby to powiedzieć, nie tracę czasu. Nie tracę czasu. Był okres w moim życiu, w którym traciłem na nie ten czas. Pomimo tego, że nawet jeśli coś do, dochodziło, to i tak było za, za dużo stracenia czasu. Rozumiesz? To było za dużo tracenia czasu. To tak jakbyś przykładowo zmieniał gdzieś tam sam oponę. No możesz zmienić sam. Męczyć się z tym przez cztery pięć godziny, no nie, a możesz pojechać do wulkanizacji, mają sprzęcior, ściągną tą oponę, założą nową i dziesięć minut roboty i bum, zrobione profesjonalnie, no nie? A tutaj się właśnie tak będziesz bawił, bawił, no nie? Naprawdę. No to to widać, to widać. Gdy ktoś się mota, gdy ktoś robi coś pierwszy raz, no nie, Przycho- przykładowo ktoś ci przychodzi pomalować pokój, nigdy tego nie robił, to widzisz, popełnia błędy, ma, męczy się i tak dalej, a przychodzi profesjonalny gdzieś tam serwis i tak dalej, wszystko rachciach pach zrobione, bum, okej.
Naprawdę. I zazwyczaj e, też jest tak, że niektórzy myślą, no, że jak e, będę z dziewicą, to ona już będzie moja do końca życia. No właśnie, powiem ci, to jest też e, loteria. No bo jeśli, no dzisiaj są już takie czasy, że no dziewczyny chciałyby sobie też pozaliczać y, gości i tak dalej, sprawdzić, no nie. Bo przykładowo, no okej, ona ci odpowiada, ma super ciało, czekasz pół roku, rok, dwa, trzy, dziesięć lat i tak dalej, no ale przykładowo, no jej twoje ciało się może nie spodobać. Być może e, jej penis się może tobie nie, jej nie spodobać, bo powie, że masz za małego i czy dwa lata stracisz, ona się prześpi z tobą kilka razy, nabierze wprawy i tak dalej i pójdzie dalej, pójdzie do kogoś innego. Dlatego też łatwiej jest coś stworzyć, e, jakąś stałą relację z dziewczyną, która no już swoje, jakby to powiedzieć, przeżyła. Łatwiej stworzysz e, stałą relację z kobietą, która no już, nazwijmy to, wyszalała się. Tych y, bolców sobie już trochę miała i tak dalej, no bo taka dziewczyna jak już y, widzi, widzi ten kontrast, widzi, że jesteś mega atrakcyjny, że jesteś męski i tak dalej, że jesteś dobry w łóżku i tak dalej, a z dziewicą to jest tak, że jak będziesz super dobrym e, ruchaczem i tak dalej, zaczniesz ją ostro gdzieś tam grzmoć, to ona czasem nawet może tego nie doceni, bo to jest pierwszy raz. Ona się dopiero uczy i tak dalej, no nie? Także ja zawsze mówię, że z dziew- dziewicami zawsze są problemy. A ja, a ja od problemów uciekam, no nie? Nie tracę na, na takie panienki już czasu. Naprawdę. I nawet niech laska wygląda super tego. Ja mówię, mam swój standardowy, nazwijmy to, skrypt. Jeśli ona nie, nie podpasuje się pod mój skrypt, no to sorry, lecę dalej. Lecę dalej. Może innym razem. Może kiedy indziej. Może jeszcze kiedyś gdzieś tam się spotkamy, no nie? Będziesz bardziej dojrzała. Bo naprawdę to jest strata czasu. Bo dziewczyny, które już to robią, nazwijmy je starsze, dojrzałe, już wiedzą, czego, czego chcą. I dojrzałe dziewczyny też chcą, żeby facet dobrze, dobry był w łóżku.
Bo one, one już potrzebują się dobrze gdzieś tam e, zresetować, no nie? I no okej, są kobiety, które mają taki, wiecie, fetysz, że lubią prawiczków rozprawiczać i tak dalej, no nie? Ale to jest też wyjątek od reguły. Normalna gdzieś tam e, kobieta dojrzała, no chce, żeby gościu ją przeprowadził, żeby, żeby się nie motał. Wziął ją za włosy, ostro wytrzepał, no nie, bum. Zaproponował spotkanie i tak dalej, bez motania. Konkretnie, stanowczo. Je to kręci. Je kręci to, że facet jest męski, doświadczony. A jak zobaczycie, że to te, nazwijmy je dziewice, no to zazwyczaj one tak kombinują, bo one nie, same nie wiedzą, czego chcą. Same nie wiedzą, czego chcą. Nie wiedzą, czym gdzieś tam jest seks. Dopiero się go będą uczyły. Także, no mówię, chcesz, to się męcz z dziewicami, ale zazwyczaj jest tak, że z dojrzałymi kobietami będzie ci o wiele, o wiele łatwiej. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.